Witajcie. Na dzisiejszej lekcji przyrody opowiem Wam o Wolińskim Parku Narodowym. Jest to jeden z 23 parków w Polsce i znajduje się w północno-zachodniej części Polski na wyspie Wolin. Waszym zadaniem będzie przeczytać sobie na temat tego parku w książce, w podręczniku na stronie 19. Posłuchajcie, park został założony w 1960 roku i tak jak mówiłam, leży na wyspie Wolin, w jego centralnej części, na powierzchni 11 tysięcy hektarów. Zobaczymy to sobie na mapie. O. Cofnę, pokazać całą Polskę. O, czyli jak tutaj jest mapa Polski, my się gdzieś tutaj znajdujemy mniej więcej, to wyspa Wolin na drugim krańcu Polski, w północno-zachodniej części. O, Woliński Park Narodowy na wyspie Wolin. Jest to miejsce bardzo zróżnicowane pod względem krajobrazu, bardzo też malownicze. Są tam jeziora zarówno takie polodowcowe, jak i jeziora sztuczne po kopalniach kredy. Takie słynne jezioro tam znajdujące się nazywa się Jeziorem Turkusowym. Są tam też piękne lasy, strome brzegi morskie. Wśród drzewostanu przeważają buki, są też stare sosny, dęby bezszypułkowe, wspaniałe pnącza wiciokrzewu pomorskiego, bluszczu, storczyki i mikołajek nadmorski. Przypomnimy sobie, jak wygląda, bo już kiedyś mówiliśmy na temat tej rośliny. Mikołajek nadmorski. Na terenie Wolińskiego Parku Narodowego znajdują się też rezerwaty, ścisłe rezerwaty leśne, których nazwy nadano imiona jak gdyby takich patronów, słynnych podróżników, botaników, na przykład Władysława Szafera czy Stefana Jarosza. W krajobraz Parku Narodowego wpisują się klify. Zobaczymy sobie taki klif. O, wybrzeże klifowe. Troszeczkę poobracam. Jest to właśnie strome wybrzeże, porośnięte roślinnością nadmorską i właśnie sosny, buki. Tu jest jeszcze też zdjęcie takiego klifu.
O, jeszcze tutaj właśnie. Jeśli chodzi o zwierzęta, jakie żyją właśnie na wyspie Wolin, w Wolińskim Parku Narodowym, to przede wszystkim bielik. Bielik jest też symbolem Parku Narodowego. Tak wygląda na żywo, a tak wygląda już logo Wolińskiego Parku Narodowego. Żyją tam także puchacze, wodniczki, lisy, sarny, myszołowy. Na wyspie Wolin, w Wolińskim Parku Narodowym, znajduje się też pokazowa zagroda żubrów, z której można się dostać pieszym szlakiem z Międzyzdrojów. O, widzimy zdjęcie z tej zagrody. Dla zwolenników przechadzek jest tam wiele właśnie szlaków turystycznych, ścieżek dydaktycznych. Warto właśnie wybrać się do tego Parku Narodowego, żeby zobaczyć całkowicie inną od naszej przyrodę, a szczególnie właśnie te nadmorskie ptaki i ssaki. Występuje tam też foka szara, morświn. No, myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o Woliński Park Narodowy. Resztę sobie doczytacie. Kogo temat zainteresował, może sobie obejrzeć inne w sieci filmiki zawarte na temat właśnie Wolińskiego Parku Narodowego. Jest to pierwszy z parków na północy Polski. O Słowińskim opowiem niebawem. Dziękuję. Pa!